Jest pan znany ze swoich kompromitujących wypowiedzi o płonącej ziemi, czy też z porozumienia C40.
I nie śmiej się, stary, nie śmiej się.
Dzień dobry, ja nazywam się Julian i chciałbym zapytać pana, co uważa pan o inwestycji Lidla w Gietrzwałdzie? Jak wiemy, w Gietrzwałdzie powstać ma składowisko odpadów niebezpiecznych pod zdradzieckim szyldem centrum dystrybucyjnego, w którym to rocznie składowane będzie około 150 tysięcy ton odpadów niebezpiecznych. Jest to ogromne zagrożenie dla środowiska. Takie wysypiska potrafią płonąć, są skrajnie niebezpieczne i moje pytanie brzmi, gdzie tutaj jesteście wy? Czy nie jest to przypadkiem hipokryzja? Jest pan znany ze swoich kompromitujących wypowiedzi o płonącej ziemi, czy też z porozumienia C40, a jednak nie zrobił pan nic dla ochrony tej absurdalnej budowy molocha Lidl.
Poczekaj, poczekaj, nie, bardzo dobrze, bo byłem ciekaw, dlaczego nie chcesz mi piątki przybić, już wiem, bo po prostu się bardzo mocno nie zgadzasz z poglądami, ale okej, tylko najpierw poczekaj, zanim odpowiem ci na twoje pytanie, bo i bardzo się cieszę, dlatego że to też pokazuje, że na nasze spotkania przychodzą ludzie, którzy się nie do końca nie zgadzają. To znaczy, przepraszam cię bardzo, od tego zacznę. Dla ciebie pogląd taki, że mamy zmiany klimatyczne, że płonie ziemia i że mamy tragedię na naszych oczach jest kompromitujący, a oglądałeś to, co się dzieje w Kalifornii, to mi się wydaje, że to jest tak samo z siebie się dzieje. Znaczy dzisiaj mamy do czynienia z ociepleniem klimatycznym. Jeżeli tego nie wiesz, to to jest kwestia edukacji, bo to nie jest kwestia poglądów. To nie jest tak, że ktoś może wiedzieć, ktoś może nie wiedzieć. To jest kwestia edukacji. I nie śmiej się, stary, nie śmiej się, dlatego że tego typu, ja to słyszę ciągle z prawej strony, że się nabijają, że ja mówię, że ziemia płonie i tak dalej, i tak dalej. Znaczy, jeżeli ktoś sobie nie zdaje z tego sprawy i dziwi mnie jedno, że twoje pokolenie może sobie z tego nie zdawać sprawy, że mamy do czynienia w tej chwili z katastrofą, która jest przed nami. I to jest sprawa mega poważna. C40 nasłuchałeś się jakichś bzdur, jakiejś propagandy, dlatego że C40 to jest organizacja, która nikomu nic nie może kazać. Więc jeżeli żeś się nasłuchał o tym, to jest to po prostu nieprawda. Natomiast wracając do twojego pytania, które jest absolutnie uprawnione i jakby traktuję cię bardzo poważnie i całą sprawę, o której mówisz. A mianowicie rzeczywiście jest tak, że mamy do czynienia czasami z nielegalnymi składowiskami. Ja nie wiem, czy to, o czym mówisz, bo nie znam sprawy. Nie wiem, co akurat tutaj jest planowane. Myślę, że być może trochę ją źle interpretujesz, ale nie wiem, tego sprawdzę. Powiem ci tylko tyle, że jestem w bardzo wielu miejscach i rzeczywiście samorządowcy mi często mówią, że mamy gdzieś nielegalne składowiska. Okazuje się, że samorządowcy z tą sprawą nic nie mogą zrobić, dlatego że do tego jest potrzebna inspekcja, interwencja rządu, wojewody, nakładają się przeróżnego rodzaju prerogatywy i sprawy są wielokrotnie przez lata nierozwiązywane. To jest też może być rola dla prezydenta, żeby objechać wszystkie samorządy i opracować program czyszczenia, natychmiastowego czyszczenia tego typu niebezpiecznych miejsc. Ja dostałem na przykład w Warszawie takie sygnały i też zanim przeszedłem tę drogę biurokratyczną, żeby mieć wszystkie pozwolenia i tak dalej, i tak dalej, pytanie, kto ma za to zapłacić, trwało to bardzo długo. Zlikwidowaliśmy takie miejsca, ale trwało to zdecydowanie za długo. I tak prezydent może coś z tą sprawą zrobić, jeżeli mówimy rzeczywiście o nielegalnych składowiskach, bo ja nie wiem, czy akurat ten przykład, który podałeś, jest prawdziwy. I ja mam zawsze szacunek do wszystkich, którzy zadają pytania i bardzo dobrze, że takie pytanie zadałeś, bo ono jest po prostu merytoryczne i prawdziwe. Natomiast naprawdę, to znaczy Wszystkich, zwłaszcza młodych ludzi, którzy uważają, że nic się z klimatem nie dzieje i że wszystko jest super i człowiek nie ma na to żadnego wpływu, to ja jedyne, co mogę powiedzieć, edukacja, edukacja i jeszcze raz edukacja, bo to jest dzisiaj najważniejsze. I powiem więcej, jeszcze tylko trzy zdania.
Dziękuję bardzo.
I powiem więcej, że my się możemy spierać, ja jestem gotów się spierać na ile rozwiązań ewentualnie restrykcyjnych, takich czy innych, ale wiesz, ile jest takich rozwiązań, dzięki którym można walczyć z ociepleniem klimatycznym, co do których chyba nie będzie sporu. Czy ty się ze mną nie zgodzisz, że dobrze jest oszczędzać energię? Czy ludzie się ze mną nie zgodzą, że dobrze mieć czyste powietrze albo więcej zieleni w miastach? Czy my się nie zgodzimy, że dobrze jest mieć więcej odnawialnych źródeł energii? Notabene C40 głównie jest o tym. Patrzymy, co się dzieje w innych miastach. Możemy skorzystać z tego tylko przykładów albo nie, bo ta organizacja tylko i wyłącznie pozwala nam porównywać przykłady. Jest mnóstwo rzeczy, które możemy zrobić, które są kompletnie niekontrowersyjne, po to, żeby obniżyć cenę energii, żeby być niezależnym od Putina i żeby walczyć z ociepleniem klimatycznym. I powiem wam znowu, słuchajcie, dlaczego i jaka to jest kategoria? Po prostu to jest kategoria, która dokładnie, identycznie wpisuje się w to wszystko, o czym ja mówię. To jest, drodzy państwo, po prostu zdrowy rozsądek.
Mamy jeszcze kolejne pytanie, bardzo proszę.
Dzień dobry, panie prezydencie. Moje pytanie jest troszeczkę z innego obszaru, bardziej bliskiego prezydentowi kraju, a mianowicie z zakresu polityki międzynarodowej. Jak wszyscy wiemy, za kilka dni następuje zmiana władzy w Białym Domu. Jak pan się widzi jako prezydent przyszłej Rzeczypospolitej w relacjach właśnie z prezydentem Trumpem i generalnie w relacjach Polska-Stany Zjednoczone? Dziękuję bardzo.
Drodzy państwo, ja dosłownie 3 dni temu rozmawiałem z Georgette Mosbacher, która była byłą panią ambasador za czasów Trumpa i rozmawialiśmy właśnie o tym. I wszyscy, słuchajcie, dochodzimy dokładnie do takiego samego zdania, a mianowicie naszym sojusznikiem są Stany Zjednoczone, nie jedna administracja albo druga administracja. I znowu, słuchajcie, możemy mieć swoje własne przekonania. No, ktoś może lubić bardziej jednego prezydenta, ktoś drugiego prezydenta, ale zdrowy rozsądek wskazuje po prostu, żeby mieć jak najlepsze relacje z obecną administracją w Stanach Zjednoczonych. I ja dokładnie to planuję. Zawsze, całe życie miałem relacje i z demokratami, i z republikanami. I dla nas najważniejsze jest to, żeby tłumaczyć Amerykanom, co ja robię, również przedstawicielom nowej administracji, że wsparcie dla Ukrainy również opłaca się Stanom Zjednoczonym. Że jeżeli chcemy zakończyć wojnę, to Trump nie może sobie pozwolić na to, żeby Putin to potem sprzedał jako swój sukces. Dlatego, że to po prostu zaszkodzi bezpieczeństwu Stanów Zjednoczonych. To jest po prostu jasne i znowu zdroworozsądkowe. W związku z tym ja mam nadzieję mieć jak najlepsze relacje, jeżeli zostałbym prezydentem, również z administracją Trumpa. I myślę sobie, że Jak sobie po ludzku porozmawiamy i jak on się mnie zapyta, w co ty wierzysz, a ja mu powiem w zdrowy rozsądek, to się dogadamy z Trumpem na 100%.
Wielkie, wielkie brawa, kochani. Dziękujemy. Żeby zachować parytet, teraz pan, proszę bardzo.
Dzień dobry, panie prezydencie, nazywam się Michał Młotek, przyjechałem z Iławy. Iława to miasto po drugiej części Warmii i Mazur. Mam nadzieję, że i tam się spotkamy w trakcie tej kampanii. Jako osoba związana z samorządem zawodowo i pozazawodowo chciałbym zapytać o kwestię Prezydenckiego Funduszu Inwestycyjnego, o której mówił pan w Gliwicach, to po pierwsze. Ale dużo bardziej interesuje mnie kwestia rozliczeń. Co prawda dzisiaj słyszeliśmy co nieco już o słaniu łóżek, ale chciałbym zapytać jeszcze raz i już usłyszeć wprost. Jaki będzie pański stosunek do kwestii rozliczeń tych polityków PiSu, którzy powinni zostać rozliczeni, i wszystkich polityków, którzy złamali prawo? Dziękuję.
Dziękujemy.
Drodzy Państwo, ja nie mam, żeby było jasne, ja nie mam nic przeciwko temu, żeby jedni politycy PiSu drugim politykom PiSu słali łóżka, pod warunkiem, że ci, którzy odpowiadają za złodziejstwo i za łamanie prawa, w wieloosobowej celi sobie słali nawzajem łóżka. I to wam Państwu obiecuję. Tu nie chodzi o żadną zemstę, drodzy Państwo. Tylko tak jak powiedziałem, to byłoby psucie państwa. To znaczy, gdybyśmy my dzisiaj powiedzieli, dobrze, idźmy do przodu, nie będziemy tego rozliczać, dlatego że chcemy tylko i wyłącznie patrzeć do przodu. Ja chcę naprawdę patrzeć do przodu, ale musimy zamknąć ten rozdział, bo jeżeli byśmy go nie zamknęli, to psulibyśmy państwo, bo wtedy każdy polityk, niezależnie z jakiej opcji, mógłby myśleć, że jeżeli będzie łamał prawo, kradł albo wpadał na pomysł, żeby wybory mogły być organizowane przez pocztę, a nie przez PKW, to że będą mu takie pomysły przychodziły do głowy. I gwarantuję panu, że już w tej chwili rząd przyspiesza i bardzo dobrze, ale ja będę elementem, który będzie tylko pomagał w przyspieszaniu i w rozliczeniu. Bo ja chcę to zrobić, wiecie dlaczego szybko? Nie dlatego, że mi tak bardzo zależy emocjonalnie, tylko po prostu zamknijmy wreszcie ten rozdział. Zróbmy to, kradli, łamali prawo, rozliczmy, do widzenia, idźmy do przodu.
Kolejne pytanie. Tutaj, panie prezydencie, z tyłu.
Nazywam się Marcelina i przychodzę z pytaniem, które pewnie niektórzy uznaliby za nieważne, że można to zignorować, jednakże ja bym chciała zadać panu pytanie, jak zamierza pan wspierać zdrowie psychiczne młodych pokoleń jako prezydent, biorąc pod uwagę narastający kryzys zdrowia psychicznego wśród młodych ludzi?
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ci bardzo za to pytanie. Ja myślę, że nikt z nas go nie zignoruje, na pewno nie ja. I powiem ci, że jak organizowałem Kampus Polska Przyszłości, to młodzi ludzie mi zwrócili uwagę na to, że to jest jedna z najważniejszych rzeczy. Dla nich to jest priorytet numer jeden.
Ja wam powiem, że jak zaczynałem 6 lat temu, to takie sygnały, ponieważ ja dostaję zawsze sygnał, jak mamy do czynienia z samobójstwem, nawet czasami z próbami samobójczymi. 6 lat temu dostawałem te sygnały bardzo rzadko. Z roku na rok coraz częściej. To jest najgorszy moment, jaki sobie możecie wyobrazić, jeżeli chodzi o taki moment z życia samorządowca, jak dostaję taką wiadomość. I wszyscy wiemy, jak dzisiaj wygląda sytuacja. I powiem wam, że znowu to jest dla mnie nieprawdopodobnie istotne, nie tylko jako dla polityka, prezydenta miasta, tylko jako dla ojca, dzieci, które dorastają i widzę, jak się zmienia dzisiaj rzeczywistość. My w Warszawie zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy. Otwieramy dodatkowe przychodnie. Ja nawet ustaliłem taki program, że dopłacamy stypendia, wypłacamy tym lekarzom, którzy chcą się podjąć tej specjalizacji. I tego dokładnie potrzebujemy. I powiem ci i obiecam ci, że to jest dla mnie absolutny, jeżeli bym został prezydentem RP, to to będzie jedna z trzech najważniejszych rzeczy, której będę pilnował. Żeby to zrobić, żeby starać się skierować na ten cel większe środki. Jeżeli tego nie będzie, wykażę się inicjatywą ustawodawczą, bo to jest najbardziej chyba narastający problem, który dotyka nas wszystkich, drodzy Państwo. I czasami nawet sobie nie zdajemy z tego sprawy. Wydaje się nam, że wszystko jest okej. Jesteśmy strasznie zapracowani, poświęcamy dzieciom i wnukom najwięcej czasu, jak tylko możemy. Ale czasami nie wystarczy. Trzeba więcej. Mamy cudownych nauczycieli i pedagogów, oni też sobie czasami nie radzą. Więc to jest chyba jeden z najważniejszych problemów i powiem wam, że on dotyka absolutnie każdego. I też to jest apel do nas wszystkich, słuchajcie, bo to jest też nasza wielka odpowiedzialność, żebyśmy nigdy nie lekceważyli żadnych sygnałów, że jeżeli coś nas niepokoi u nas w rodzinie, u sąsiadów, u przyjaciół, trzeba szczerze na ten temat rozmawiać. My mamy w Polsce taką kulturę, że rzadko rozmawiamy szczerze ze swoimi przyjaciółmi, ze swoimi sąsiadami, bo nam się wydaje, że trochę nie wypada. Musimy to zmieniać. Musimy ze sobą szczerze rozmawiać, bo często jest tak, ja to widzę z własnej praktyki, że gdzieś były sygnały, one nie dotarły do rodziców i potem mamy do czynienia z tragediami. To jest też nasza odpowiedzialność, to jest odpowiedzialność polityków, ale to jest również nasza odpowiedzialność. Każdej z nas, jak tutaj siedzimy, i każdego z nas. Dziękuję ci bardzo za to pytanie.
Dziękujemy.